Czytanie z Ewangelii Świętego Mateusza. Kiedy Jezus narodził się w Betlejem Judzkim za panowania Heroda, do Jerozolimy przybyli ze wschodu mędrcy. Pytali oni: gdzie jest nowonarodzony król Żydów? Zobaczyliśmy bowiem na wschodzie jego gwiazdę i przybyliśmy oddać mu hołd. Gdy to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał wszystkich wyższych kapłanów oraz nauczycieli ludu i pytał ich, gdzie ma się narodzić Chrystus. A oni mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, tak bowiem zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejszy spośród wielkich miast Judy, gdyż z ciebie wyjdzie wódz, który będzie pasterzem Izraela, mojego ludu. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich, kiedy ukazała się gwiazda. Wysyłając ich do Betlejem, powiedział: idźcie i pytajcie się dokładnie o to dziecko. Gdy je znajdziecie, dajcie mi znać, żebym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni wysłuchali króla i wyruszyli w drogę. A gwiazda, którą widzieli, gdy wschodziła, prowadziła ich aż do miejsca, gdzie znajdowało się dziecko. Tam się zatrzymała. Ogromnie się ucieszyli na jej widok. Gdy weszli do domu, zobaczyli dziecko z jego matką Maryją. Upadli na kolana i oddali mu hołd. Otworzyli swe szkatuły i ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A ponieważ otrzymali we śnie polecenie, żeby nie wstępowali do Heroda, inną drogą wrócili do swojej ojczyzny. I mamy dzisiaj Ewangelię Świąteczną. Historia o trzech królach, czy raczej trzech mędrcach i czwartym królu.
Z tym, że ci trzej mędrcy i ten jeden król bardzo się różnią. Ci trzej mędrcy, którzy przybyli z daleka, to ludzie, jak czytamy w Ewangelii, ludzie bardzo poszukujący, ludzie, którzy poszli za gwiazdą, ludzie uczeni, ludzie patrzący w gwiazdy, ludzie, którzy szukali czegoś więcej w życiu. Tacy prawdziwi mędrcy. Natomiast jest tu jeszcze jeden król, król Herod. Człowiek, który nie ucieszył się z tego, że na niebie pojawiła się gwiazda. Człowiek, który był fałszywy i który na wieść o tym, że ma narodzić się nowy król żydowski, jak pisze Ewangelia Świętego Mateusza, przeraził się. Jak różne reakcje. Mędrcy, którzy ucieszyli się, gdy zobaczyli gwiazdę, i król Herod, który się przeraził. Mędrcy oddali hołd Panu, a Herod doprowadził do tego, że tysiące małych dzieci w Betlejem i w okolicy zginęli. Patrząc na życie Heroda i na życie trzech mędrców, pomyślałem sobie, że chciałbym być mimo wszystko jednym z tych trzech mędrców, a nie królem Herodem. Dlatego myślę, że Kościół, myślę, że Pan Bóg bardzo się cieszy, jeżeli Go szukamy. Jeżeli robimy wszystko, żeby Go odnaleźć, żeby Go poznać. Mędrcy naprawdę mnóstwo czasu spędzili, żeby najpierw dowiedzieć się, że gwiazda pojawi się na niebie i żeby potem przyjść. Oni nie przeszli 30, 50, 100 kilometrów. Ta droga była bardzo długa, ten czas ich podróży był bardzo długi. Oni na to przeznaczyli kawał swojego czasu. Na tym im bardzo zależało, żeby odnaleźć prawdę, odnaleźć prawdziwego króla.
Dlatego tak, chcąc chociaż trochę stać się takim mędrcem, <laughs> chociaż dużo mi do tego, długa droga, staram się poznawać Boga. Robić wszystko, żeby On stał się dla mnie bliski, żebym odnalazł tę gwiazdę, żebym, tak jak ci mędrcy, oddał pokłon Panu. Dlatego jest Biblia. Dzisiaj czytamy Ewangelię Świętego Mateusza. Biblia, która zawiera różne księgi, Ewangelie, listy apostolskie, Apokalipsę. Tu jest po prostu prawda o Bogu człowieku, który mnie ukochał. Czytam tą księgę, bo dowiedziałem się w niej, że jestem ważny. Chociaż w skali kosmosu, w skali całego globu to jestem niczym, jestem pyłem, jestem prochem. A mimo wszystko w tej księdze dowiedziałem się, że ktoś mnie kocha, ktoś mnie zauważa, komuś na mnie zależy i ktoś dla mnie ma coś pięknego w życiu przygotowane. To jak nie zainteresować się tym człowiekiem przez duże C, Bogiem? Dlatego teraz jest rok wiary. I w tym roku wiary Ojciec Święty Benedykt zachęca do tego, żeby pogłębić swoją wiarę, czyli tak po prostu, żeby dowiedzieć się więcej o tym, w co wierzymy. Myślę, że te czasy, kiedy przejmowało się wiarę po rodzicach, powoli tak już odchodzą. To się tak po prostu nie da przyjąć wiary po rodzicach, potem rodzice przekazują tą wiarę dzieciom, dzieci naturalnie tą wiarę przekazują swoim dzieciom i tak dalej. Teraz, żeby wiarę zachować, to się naprawdę trzeba natrudzić. Teraz jest coraz więcej ludzi, którzy nawet domagają się od nas tego, żebyśmy tą wiarę im może nie udokumentowali, bo tego się nie da udokumentować, ale żebyśmy im wyjaśnili i powiedzieli dlaczego. Dlaczego wierzysz? Przecież jest tyle ludzi, którzy nie wierzą, a ty wierzysz, więc dlaczego? Dlatego, że twoi rodzice wierzyli? To jest żaden argument teraz. A może dojść do tego, że moje dzieci, że moje wnuki, daj Boże w przyszłości, też mnie się zapytają, dlaczego wierzysz, tato? Dlaczego wierzysz, dziadku? Dlaczego?
To co im powiem? No dlatego, że mama i tata mi kazali chodzić do kościoła. No to jest już taki <laughs> śmieszny argument, który raczej od wiary odciągnie niż przyciągnie. Dlatego też w roku wiary czytam sobie Katechizm Kościoła Katolickiego. To też jest taka super książka. Brzmi może też tak, może niezbyt zachęcająco, ale Katechizm Kościoła Katolickiego generalnie to jest wiara ludzi, którzy kiedyś uwierzyli Jezusowi Chrystusowi. To jest takie kompendium, taka ważna książka. Jeżeli ktoś próbuje jakoś wiarę pogłębić, to najlepiej Biblia, a później Katechizm Kościoła Katolickiego. Tak sobie postanowiłem nawet w roku wiary, że przeczytam tą niebieską księgę. Tak codziennie 2-3 strony, nie za dużo, bo też i czasu nie ma. Ale tak jakoś staram się pogłębiać tą wiarę. Do mędrców, jak mówię, to <laughs> jeszcze daleko i myślę, że tyle czasu też nie poświęcam na poznanie Boga niż oni, ale małymi kroczkami myślę, że Pan Bóg to zauważy. Jeszcze raz na koniec. Ten Herod, nieszczęsny król, gdy Jezus się miał narodzić, przeraził się. Myślę, że tak właśnie wygląda serce człowieka, który nie odnalazł Boga, który się go boi. Natomiast mędrcy uradowali się, gdy zobaczyli gwiazdę. I to jest, myślę, serce człowieka, który odnalazł Boga, który mu się pokłonił, który stanął w prawdzie przed tym, kim jest i poznał miłość Bożą. Dlatego myślę, że serce chrześcijanina to jest serce bardzo radosne. No, całe święta Bożego Narodzenia to jest wielka radość. Cieszę się, że mogę jakby w tej radości uczestniczyć, że otrzymałem wiarę od rodziców, ale też, że dana mi została taka łaska poznawania Boga w przeciągu potem już młodzieńczego, dorosłego życia. I mam nadzieję, że ta radość, która jest w moim sercu, udzieli się moim dzieciom i ta radość będzie nie tylko w sercu moim, w sercu mojej małżonki, ale też w sercach moich najbliższych, w sercach ludzi, z którymi spotykam się na co dzień. Mamy za sobą już rok 2012, przed nami kolejny rok, który ma być znowu bardzo trudny, bardzo ciężki.
Proponuję pochylić się nad żłóbkiem, gdzie narodził się Jezus, gdzie Maria i Józef pomimo bardzo trudnych warunków i ubóstwa, serca ich były przepełnione radością. Dlatego tej radości życzę, pochylając się nad Słowem Bożym, żeby to, co trudne, stało się łatwiejsze. A z Chrystusem będziemy mieć tę radość i przerażenie, które dopadło Heroda, myślę, nigdy nas nie dopadnie.